Zawsze goniłem za prawdą. Kiedy byłem reporterem i wydawcą gazety, pisałem i drukowałem prawdę. W mojej autorskiej audycji również ujawniam prawdę, czasem bolesną. Jestem wam to winien. A prawda jest następująca. W mieście nie jest cicho, nie jest spokojnie. Lada moment dojdzie do jakiejś katastrofy. Czuję to, jak pływak czuje przepływającego tuż obok rekina. Nie dajcie się omamić Spider-Manowi. Nie jesteście bezpieczni. Nikt z nas nie jest.